Cześć, witam Cię serdecznie we vlogu Próba Mikrofonu, czyli w moim wyzwaniu, aby przez 100 kolejnych dni codziennie nagrywać około 5-minutowego vloga, który ma za zadanie dostarczyć Ci jakiejś wartości. I dzisiaj chciałbym podzielić się z Tobą pewną perspektywą, którą w pewien sposób już zaznaczałem w pierwszym filmie pod tytułem Nie czytaj książek. Natomiast wydawało mi się, że ta perspektywa jest tak powszechnie znana, ponieważ dużo osób o niej mówi. Mówi o niej Osman, mówiąc o tym, że on w tej chwili nic nowego nie przyswaja, tylko wdraża wiedzę, którą zebrał, zgromadził przez jakiś czas. Mówi o tym Mazur, kiedy mówi, że ludzie mają tendencję do tego, żeby gromadzić wiedzę i ciągle się rozwijać, ciągle się poprawiać, natomiast ciągle nic nie robią. I mianowicie tą perspektywą jest, powiedziałbym, taka chęć trochę akademickości, żeby trochę akademicko zbierać wiedzę lub po prostu zbierać wiedzę kontra praktyczne wykorzystanie. I ja już bardzo dawno temu zauważyłem, że nie ma problemu, żebym ja przeczytał książkę, natomiast takie dogłębne przetrawienie tego, co jest w książce i naprawdę włożenie tego w życie, to jest kompletnie inny temat. I to jest temat, który jest dużo większy, dużo cięższy. Jeżeli weźmiemy sobie taką książkę Deep Work, to tak szczerze powiedziawszy, chcąc przeczytać tą książkę, zrobić z niej sensowne notatki, przetestować te rzeczy w życiu, zobaczyć, jak nasze życie będzie zgrzytało, jak będziemy je próbowali włożyć, bo będą z tym problemy, i poświęcić tak naprawdę tygodnie, jak nie miesiące, to dopiero wtedy możemy powiedzieć, że tą książkę przetestowaliśmy. A jeżeli ktoś nie jest w stanie tego zrobić, to czytanie tego nie ma najmniejszego sensu. I naprawdę nie ma najmniejszego sensu, bo dużo więcej ci da, jeżeli przeczytasz sobie podsumowanie i weźmiesz z tego podsumowania kilka kluczowych punktów, które wdrożysz, gdzie nacisk jest na praktykę. I dużo ludzi ma tendencję do takiego gromadzenia wiedzy. Natomiast mnie zawsze interesuje przełożenie tego na praktykę i mi się nie chce czegoś czytać, jeżeli ja wiem, że to mi nie przyniesie efektów w życiu, bo tak, dużo rzeczy czytałem, dużo rzeczy weszło mi do głowy, dużo rzeczy wiem bądź wiedziałem, bo jak tego nie używałem, to i tak zapomniałem, ale po co, jeżeli to nie daje żadnego rezultatu? Po to, żebym umiał powiedzieć, że hej, jest deep work, chociaż deep worku nie pracuję, po to, żebym umiał powiedzieć, hej, jest biohacking, chociaż jestem gruby i tak dalej. No nie ma to żadnego sensu. I mam też takie doświadczenie, ponieważ byłem na wielu szkoleniach u znajomego odnośnie stanu flow i ogólnie w rozwoju takiego wewnętrznego, około coachingowego. Były to bardzo fajne rzeczy, bardzo fajne materiały. Natomiast jeżeli patrzeć na flow, miałem taki okres, miałem kilka miesięcy, że nie pracowałem i zajmowałem się tylko tym. I wtedy naprawdę to był bardzo owocna przestrzeń, jak się w to zanurzałem i faktycznie brałem z tego szczególiki, wtedy to ma sens. Natomiast w takim codziennym życiu, jak wróciłem do pracy, to uważam, że taka wiedza jest zbyt skomplikowana.
I sama wiedza tak naprawdę nie znaczy nic. Mało tego, nawet ja, pomimo tego, że byłem na iluś tam warsztatach, że sam wdrażałem swój mastery model, tak naprawdę tworzyłem go, zbierałem go, gdzie i tak odsiałem rzeczy, to uważam, że można go jeszcze uprościć. I niedawno trafiłem na parę materiałów, które mówią dokładnie o tych rzeczach, o których ja mówię. Wręcz dokładnie podkreślają te same aspekty, o których mówię w tych filmach, ale gość, który to opowiada, mówi chyba w 40-minutowym filmie, mówi o tym tak, że ja sam nigdy o tym tak nie myślałem i to zaczyna zmieniać moje życie, bo zaczynam inaczej do tego podchodzić i lepiej wykorzystywać koncept siły woli. I to jest kluczowa rzecz, która dla wielu osób prawie jest nieważna. Natomiast widzę z różnych źródeł właśnie, taki Osman, taki Burnejko, że dla tych ludzi weryfikacja, realne działanie jest ważne, a nie siedzenie w swojej głowie i zbieranie wiedzy, która w pewnym momencie robi się po prostu komplikacją i utrudnia wdrożenie. Natomiast jeżeli jesteś w stanie znaleźć takie dźwignię, że masz jakąś wiedzę, ale masz perspektywę, masz kontekst, jak to włożyć i ona ci w tym pomaga, no to to jest olbrzymia rzecz. Jeżeli w prosty sposób możesz mieć ogromne rezultaty w życiu, to to jest bardzo ważne i to w tym jest wartość. Natomiast i to tak naprawdę daje największą przewagę, no bo większość ludzi, mówię, czyta, ale kto to wdraża? Bo pomimo tego, że Deep Work sprzedał się w iluś tam w 60 czy w 100 tysiącach kopii, no to i tak wiele więcej osób w Deep Worku nie pracuje. Mogę dać taki przykład odnośnie siły woli, to co usłyszałem. No, oczywiście wiem, że sen regeneruje siłę woli, ale usłyszałem metaforę taką, że jeżeli kiepsko śpimy, nieprzespana noc, gdzie spaliśmy, nie wiem, 3-4 godziny, nasza wydajność następnego dnia jest taka sama, jak gdybyśmy byli pijani albo podpici. I dopiero ta metafora pokazała mi, jak ważny jest sen. Jednocześnie podkręcenie tego przez drugą metaforę, że jeżeli zarywamy nocki, nie dbamy o higienę snu, to budzimy się i mamy jakby 1/3 zbiornika zatankowaną siły woli. Podczas kiedy jestem bardzo wyspany, to mam cały zbiornik zatankowany, więc mogę wypalić tej siły woli ponad 3 razy więcej. I to pokazuje, że hej, jeżeli ja śpię dobrze 8 godzin, to znaczy, że mogę następnego dnia zrobić tyle, co przez 3 dni, kiedy jestem niewyspany. I dopiero takie zrozumienie tematu daje konkretne przełożenie. I dopiero jeżeli zaczynasz się tego trzymać i naprawdę Widzisz, że masz tą siłę woli i ją wykorzystujesz, to dopiero to ma sens. I teraz cała książka siły woli, jeżeli stosujesz tylko to, nie ma żadnego znaczenia, bo to będą detale. A to jest i tak największa dźwignia, jaką w tej chwili znalazłem do tej pory w tym kontekście. Także z tym Was zostawiam. Zachęcam Was, dzisiaj będzie 7 minut, kurde. Zachęcam Was, abyście koncentrowali się na praktyce, abyście koncentrowali się na tym, co działa, a nie na gromadzeniu informacji, a nie na poszukiwaniu weryfikacji. Jeszcze jedną Wam rzecz mogę powiedzieć, albo nie, to już będzie na następny film. Dzięki, hej.